Hej, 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 z tej strony Chita, witam wszystkich. E, dzisiaj mamy taki odcinek poglądowy. Mam zamiar Wam pokazać, mm, jak wygląda Wyspa Roślinożerców. Em, jest to filmik nagrywany z myślą o użytkowniku Twitcha, w sumie streamerze na Twitchu, mm, o niku Gobra jeden dziewięć dziewięć. Pozdrawiam serdecznie. Gobra zaczął dopiero, e, przygodę z Arkiem i chciałabym mu przedstawić po prostu, e, o co chodzi i dlaczego na przykład ja lubię budować się na początku właśnie na Wyspie Roślinożerców. Em, no to zaczynamy. Po pierwsze, no, na Wyspie Roślinożerców mamy dostęp do, em, szybki dostęp do surowców, bezpieczny dostęp do tych surowców. Mamy tutaj metal, mamy kamienie, mamy to wszystko, tak? Em, tutaj metal, no ogólnie cała, cała wysepka jest usiana, e, geodami, tutaj też metal, e, z metalem, tak? Mm, Jedna wys-, jedna nawet geoda, em, metalowa jest tutaj pod wodą gdzieś, po którą ja zwykle nurkuję właśnie na ankylozaurze. No tutaj, tutaj jest pod wodą i to bezproblemowo, nawet bez mm, butli, e, do nurkowania jestem w stanie tam dopłynąć sobie, zebrać i szybko wypłynąć. Em, jak widzisz, no takiej wielkości jest ta wyspa. Em, to jest to, co, o, o czym Ci mówiłam, e, ta zatoka, w której możesz, e, trzymać stwory wodne. Ja tu mam akurat dw-, trzy megalodony i, e, zwykle po prostu buduję sobie tutaj takie trzy murki, z, każda z olbrzymimi bramami i nimi wprowadzam przeróżne plezjozaury i inne stwory tutaj do tej zatoczki i one się tutaj na spokojnie mieszczą, są bezpieczne, tutaj nic nie wpłynie, żadna alfa, tak, jeżeli te trzy przejścia mamy, em, zabezpieczone. Inne duże stwory, ale już lądowe, trzymam zwykle tutaj w tym kanionie. Mm, Kiedyś, kiedy, mm, do, e, hodowli była potrzebne, em, jeszcze wędrowanie, e, teraz można to robić z pozycji stojącej, tak, to, to budowałam tutaj jeszcze taką, taki murek i wtedy mogłam je sobie tutaj na spokojnie puścić, żeby sobie wędrowały i się rozmnażały. I tutaj zwykle takie spino, bronto, T-rexy trzymam. Teraz już nie buduję tej, tego, mm, tego murka, bo nie potrzebuję go. Em, tu niedokończona jeszcze moja baza, bo ja też dopiero zaczynam, e, powoli się budować. Em, niedokończona baza i, em, Co tutaj Ci mogę powiedzieć? Em, ja zwykle, wiesz co, buduję tutaj w bazie, na tej hali, taką grzędę dla latających stworków. Zwykle mam tych stworków kilka rodzajów. Mm, tyle, ile jest rodzajów, yy, przysmaków. Bo robię tutaj taką farmę przysmaków do oswajania stworków. I, em, te grzędy buduję w taki sposób, że najwyższa jest najszersza, na dolu, na dole jest, e, najwęższa. Ustawiam stworki latające w taki sposób, pokaz-, pokażę Ci, może tutaj akurat nie udało się, ale tak mniej więcej, prawda, o tak, s-, nie, źle, źle stanęłam akurat, bo one tak do połowy mogą i tak sobie stanę teraz za mocno już, ale to trzeba troszeczkę, o, tak, tak sobie staję, widzisz? I teraz tyłeczek wystaje mi za, e, i jak, jakby to była samica, to jajka, które by zniosła, spadałyby na ziemię. I dzięki temu, jeżeli mam takich kilka poziomów tych grzęd, to nie muszę łazić i sprawdzać każdego stwora po kolei, tylko przebiegam sobie tutaj po tej podłodze, sprawdzam, czy są jajka, nie ma jajek, to nie ma, są, to wszystkie są na podłodze, żadne się nie, na górze nie zatrzymuje. W ten sposób robię. Em, jakie jeszcze inne surowce tutaj są, które nie są takie, mm, na pierwszy rzut oka oczywiste? Ropa. E, bardzo dużo tutaj jest, e, ropy. Mm, ja w tej chwili niestety, ale całą, e, <laughs> wyciągnęłam, bo potrzebowałam ropy. Em, ale są trzy rodzaje ogólnie w-, na tej wyspie do, mm, zbierania ropy. E, po pierwsze, tutaj pod powierzchnią wody, niedaleko, mm, są, e, górki, które możemy wydobywać z ropą, takie jak na biomie zimowym, tylko tutaj są podwodne. E, dosłownie dookoła całej wyspy są one rozsiane. Em, drugi sposób to bazylozaury. Bardzo duży respawn mamy tutaj bazylozaurów. One są tutaj bardzo częste. Często mi się zdarzają po pięć, cztery, pięć sztuk naraz i ja muszę po kilka razy, e, latać w te i nazad, żeby w ogóle, e, sprowadzić tą ropę, bo za jednym zamachem nie jestem w stanie, <laughs> bo po prostu jestem przeciążona. Em, I, e, ostatni sposób, ale do tego ostatniego sposobu, do niego możesz dojść najwcześniej w swojej rozgrywce, ale z drugiej strony on jest dosyć taki bardziej skomplikowany, dlatego że do niego potrzebujesz konkretnego stworzenia oswojonego, a jest nim mianowicie ten Diploklaus. To jest ten Diploklaus i, em, na czym polega, em, zabawa z nim? Jeśli jeszcze nie masz, e, sprzętu do nurkowania, to po pierwsze na nim nie potrzebujesz, dlatego że ten stwo-, to stworzenie, e, oddaje ci swój tlen, e, pod wodą. Ja ci pokażę. E, zobacz, ja nie mam w tej chwili na sobie sprzętu do nurkowania, tak?
Jednak wsiąść na niego możesz dopiero w wodzie. Dlatego go przeciągniemy tutaj do wody. On w wodzie jest bardzo szybki, na lądzie jest e, niesamowicie e, powolny. Ale widzisz, już teraz pojawia się, nawet jakby obok ciebie płynął, e, mogę wziąć od niego tlen. W ten sposób, widzisz? I sobie biorę tlen od niego. E, natomiast jak na niego wsiądę, to cały czas mi ten tlen oddaje, non-stop. E, dlatego mogę sobie na nim pływać pod wodą e, bezproblemowo, nie mając jeszcze, o tutaj <laughs> megalodon, e, nie mając jeszcze mm, żadnych, mm, żadnego sprzętu do nurkowania. Niech sobie te megalodony się ze sobą pobiją, potłuką. O, proszę bardzo, niech one się tutaj zabiją. Ja te megalodony po to tutaj mam, żeby... No i kurczę, i tyle było. E, no. <laughs> Było i się zmyło. Um, natomiast tak, nie dokończyłam, jak zbierać tą ropę tym Diploklausem. Przede wszystkim też on jest bardzo dobry do zbierania chityny. E, to jest bardzo dobry stwor, stworek. I teraz tak, zobacz, jak bierzemy tego Diploklausa, e, on ma beznadziejne statystyki, jeżeli chodzi o walkę z innymi stworami i tak dalej. On jest tylko do zbierania. To jest typowy zbieracz. Ale jak wezmę, podejdę i zbiera mi. Zbiera mi bardzo dużo, jak widać. <laughs> Jeszcze raz spróbujemy. Um, czekajcie, bo ja mam tutaj trochę jajek. Wyrzucimy to, lecimy. Może jeszcze jakiś trolobit mi się tutaj trafi. Chociaż nie widzę. O, jest jakiś tutaj. No to dawaj go. I mordujemy, mordujemy. Proszę bardzo, sto trzydzieści trzy chityny, sześćdziesiąt jeden mięska, tak i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób można sobie raz na jakiś czas, on bardzo szybki jest, także ucieknie od większości stworów kilka punktów w speeda i ucieknie nawet od alfy, megalodona, które tutaj się zdarzają. I no zobaczcie, on nie ma żadnych problemów, żeby sobie podpłynąć do megalodona. No, no megalodony no, nie sprawiają żadnych problemów prędkościowych e, dla tego stworka i tylko sobie przepływam dookoła tej wyspy, zbieram trolobity i tak naprawdę ja jestem porobiona w chitynę, porobiona w ropę, porobiona w perły, nie tylko białe, ale również czarne. E, także bardzo polecam Ci tego stworka, chociaż jednego mieć, żeby właśnie takie sobie wypady robić do zbierania, jeżeli mieszkasz tutaj właśnie na tej wyspie. I to by było na tyle. No, pokazałam Ci te główne rzeczy i zalety tej wyspy. Jeżeli chcesz się taką początkową bazę mieć, to moim zdaniem to jest bardzo, bardzo dobra wyspa. Jeszcze jedna sprawa, na tej wyspie występują ankylozaury. W tej chwili ich tutaj nie widać, bo ja puściłam T-Rexa, żeby mi pozbierał trochę mięsa, ale występują ankylozaury, które Są bardzo dobrymi początkowymi stworkami. Zresztą pewnie wiesz, jakie mają e, możliwości. Także polecam się tutaj budować tak na, na początek. Bardzo fajna misja, nie misja, tylko wyspa do, do bazy. No i tyle. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Pa, pa!